Najczęściej wykorzystywaną funkcją w tym pilocie przeze mnie jest płytka dotykowa. Jestem przyzwyczajony do korzystania na co dzień ze smartfonów, z tabletów, więc ta możliwość nie zmienia moich przyzwyczajeń. Zmiana kanału przy wykorzystaniu pilota Touch Remote Control może odbywać się tak naprawdę na kilka sposobów. Pierwszym ze sposobów jest wywołanie pilota ekranowego, gdzie wszystkie opcje dostępne na klasycznym pilocie są dostępne z poziomu pilota ekranowego, który wywołujemy przyciskiem, który nazywa się More. Drugim sposobem jest naciskanie przycisku góra-dół, natomiast najciekawszym moim zdaniem sposobem jest wywołanie płytki dotykowej i możliwości rysowania. Wystarczy palcem narysować numer kanału, a telewizor automatycznie zmieni nam na nadawany program. Możemy także wywołać kanały dwucyfrowe, rysując po prostu dwie cyfry na touchpadzie. Za pomocą nowego pilota jesteśmy w stanie sterować głosem naszym telewizorem. Żeby zmienić źródło nadawanego programu, wystarczy nacisnąć przycisk Voice i wypowiedzieć odpowiednią komendę do naszego telewizora. Źródło. Źródło jeden. Po chwili telewizor automatycznie przejdzie na tuner, wbudowany tuner telewizyjny D V B T. Nowy pilot Touch Remote Control wykorzystuje protokół Bluetooth do sterowania telewizorem, dzięki czemu nie musimy kierować go w stronę naszego urządzenia. Wystarczy nacisnąć dowolny przycisk skierowany w stronę ściany, w stronę kanapy. Nie musimy nawet go podnosić z naszej ławy i możemy zmienić każdą możliwą funkcję na naszym telewizorze.